Terapia, dzięki której schudłam dwadzieścia kilo, odzyskałam pieniądze oraz spokój wewnętrzny. Teraz sama pomagam innym. Jest to metoda Emotional Freedom Technique, E F T, ostukiwanie, inaczej tapping, które polega na delikatnym ostukiwaniu punktów akupunkturowych. Metoda ta bazuje na starożytnej chińskiej medycynie i systemie meridian. Podczas Twoich negatywnych emocji, niekomfortowych wspomnień, sytuacji w Twoim ciele pojawiają się blokady energetyczne i podczas ostukiwania Twoich punktów akupunkturowych, punktów E F T w ciele, powoduje to uwolnienie emocji i sprawia, że zaczynasz proces samouzdrawiania. Metoda ta jest niezwykle szybka i skuteczna w radzeniu sobie z lękami, depresją, wszystkimi problemami, które Cię trapią. Pomaga osiągać cele. Więc zaczynamy od czubka głowy, potem jest brew, skroń, pod okiem, pod nosem, broda, obojczyk i pod pachą, później nadgarstek i palce. Może Ci się chcieć pła-, płakać podczas tej terapii, możesz mieć różne doznania, bekać, ziewać, może Ci być niedobrze przez chwilę, to jest oznaka uwalniania emocji. Możesz być bardzo zmęczona, to wszystko jest, to są wszystkie normalne doznania podczas tej terapii, bo to jest praca z energią. Działamy na kilku poziomach: energetycznym, mentalnym, neurologicznym i psychologicznym, bo tapping bezpośrednio działa na mózg i uspokaja ciało migdałowate w mózgu, które odpowiada za stres. Więc kiedy redukujesz swój poziom stresu, po prostu zaczynasz zmieniać swoje życie na lepsze, zaczynasz dokonywać innych decyzji i możesz osiągać swoje cele. Ta terapia pomogła mi i pomaga moim klientkom. Jeżeli myślisz, że ostukiwanie może Ci pomóc, to spróbuj. Spróbuj ostukiwać się ze mną. Na YouTubie jest pełno filmików. Lub zrób tapping teraz. Czubek głowy, brew, skroń, pod okiem, pod nosem, broda, obojczyk, pod ręką, nadgarstek i palce. To są wszystkie punkty tappingowe E F T, punkty akupunkturowe. Każdy z tych punktów odpowiada za inny organ. Czubek głowy, brew, skroń, pod okiem, obojętnie która strona, można obydwiema rękami, pod nosem, broda, obojczyk, pod ręką, nadgarstek i wszystkie palce. Jeżeli potrzebujesz pomocy w przepracowaniu traum, bolesnych wspomnień lub osiągnięciu swoich celów, to koniecznie skontaktuj się ze mną po pomoc. Justyna Sodel. Pozdrawiam.